Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Miś Godzilla.
Dobra, kręcimy?
Ta, ale do góry nogami.
Witajcie koleżanki i koledzy z gimnazjum Kadic. Wasze reporterki Milly i Tamiya mają dla was najświeższe informacje szkolne i to nie byle jakie. Na pewno wiecie, że dziś wieczór odbywa się doroczny bal z okazji zakończenia roku. Niestety nie pozwolono nam sfilmować sali, w której odbędzie się ta uroczystość, ale z miejsca, w którym stoję, widzę dziewczynę, która może dziś zostać królową piękności balu. Tak samo jak w zeszłym roku będzie nią córka naszego dyrektora, Sisi. Zobaczymy, czy udzieli nam wywiadu. Hej, Sisi, powiesz parę słów do naszych widzów przed dzisiejszym wieczorem?
Wybacz, mała, rozmawiam tylko z prawdziwymi dziennikarzami. Nie mam czasu dla dwóch świrusek.
Ale to szkolna telewizja. Co z wolnością słowa?
Takie smarkule jak ty, Milly, nie mają żadnej wolności, co nie? A w ogóle komu potrzebne są te głupie reportaże? Poza tym masz kłopoty, musisz się z kimś umówić, a nie znam nikogo, kto chce iść na bal z taką kujonicą. Nawet oni, gdybyś ich poprosiła, uciekliby jak przerażone króliki.
Nie chcę ich, jest mnóstwo chłopaków!
Czyżby? To na co czekasz? Znajdź sobie jakiegoś. <laughs>
O, o, Ulrich, pójdziesz, pójdziesz ze mną na bal?
A, przykro mi, Milly, to nie najlepszy pomysł. I jestem za stary. No i wiesz, obiecałem już iść z Yumi.
Widzisz? <laughs> A nie mówiłam? Ale nie martw się, Milly, na pewno znajdziesz chłopaka w piaskownicy. A tymczasem pobaw się lalkami.
Milly, Milly, czekaj!
I co, jesteś z siebie dumna?
Aelita, tu Jeremy. Słyszysz mnie? Aelita!
Cześć. Jak się masz?
<laughs> W porządku, co u ciebie?
Dobrze. Nie widziałam nic podejrzanego przy wieżach. Wszędzie cisza. No, chwilowo.
Wiesz co, robię postępy w badaniach, żebyś mogła żyć u nas.
Klucz do materializacji. Masz już go?
E, no nie, jeszcze nie, ale pracuję nad tym. Niedługo się uda. Potem XANA nie będzie mógł cię skrzywdzić. Ani nas.
Wspaniale, dzięki.
Milly, nie płacz. Pójdziemy wieczorem na bal. I wiesz co? Jim się na to zgodził. Możemy być aż do dziewiątej.
Szkoda czasu.
O.
Pogódź się z tym, nikomu na nas nie zależy, ani na naszych reportażach. Nienawidzę ich, każdego z nich nienawidzę, wszystkich na świecie nienawidzę.
Głupoty gadasz to przez to, że...
Daj spokój! Ciebie też mam dość! Zostaw mnie!
Hej! Naprawdę, Ulrich mógł być trochę milszy.
Nie bądź taki ponury, Ulrich. Chodzi ci o Milly? Mogłeś się zgodzić. No wiesz, ja i bal.
A poszłabyś ze mną?
Sisi naprawdę przesadziła. Jeśli złośliwość jest jedną z cech królowej piękności, to ma naprawdę duże szanse.
To prawda, ale na Miss Świata to się nie nadaje.
<laughs> Miss świata? Chyba miss jej własnego świata.
Tylko tobie wszystko jedno, ile mam lat. Dobrze się rozumiemy, nie jesteśmy tacy jak te głupie starsze dzieciaki, które tylko się przechwalają. Wydaje im się, że młodsi w ogóle się nie liczą. A gdybyśmy tak byli starsi, o wiele starsi niż oni, nie śmialiby się już z nas, prawda?
Milly? Jesteś tutaj? Skończyłaś się nadymać? No chodź, robota czeka.
Dobra, dobra, już idę. Zostań tutaj. Wrócę po ciebie.
Musimy przecież skończyć reportaż z balu.
Ej, chyba nie będziecie za mną łazić cały dzień. O ile wiem, nie jesteście stylistami, więc odklejcie się ode mnie. Nie potrzebuję was tutaj spadać.
E, e, Sisi, myśleliśmy...
Dam wam radę, nie myślcie, bo nie wychodzi wam.
E, e.
Banda dzieciaków na balu to jakaś przesada. I ta idiotka, która śmiała zaprosić Ulrika. Nie do wiary. Jeśli ktoś ma się umówić z Ulrikiem, to tylko i wyłącznie ja jestem gwiazdą szkoły. Kto to? Odezwij się, kto tu jest? A, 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 a.
Idźcie już, wracajcie do pokojów. Wszystko w porządku.
Chyba mamy wreszcie super temat.
Może sprawdzimy, czy nasz przyjaciel XANA nie stoi za tym wszystkim.
Mhm.
Co wy na to?
Zwyczajne zwarcie. Włączyła za dużo sprzętu naraz.
Ta, wieża, światło, golarka do nóg, lokówka jednocześnie. Tak musiało się stać.
Nie mówiąc o stymulatorze mózgu. <laughs> Choć pewnie nie nauczyła się go jeszcze używać.
Hmm.
Nie wiem, co się stało, ale moim zdaniem należało jej się.
Nie mogę się nie zgodzić.
O nie! Mój miś zniknął!
Aha! Mam was! Nie wolno się bawić w szopie ogrodowej!
Nie wściekaj się, Jim. To był mój...
Tylko bez wykrętów! Mówiłem wam sto razy, że ta szopa jest zbyt niebezpieczna dla dzieci. Patrzcie na te zardzewiałe narzędzia.
A, a, wiemy, ale...
Co wy sobie myślicie, że to plac zabaw? Żadna ale! Chyba wyraziłem się jasno. Wstęp wzbroniony. Mogą tu wchodzić tylko dorośli.
Ty nam na nic nie pozwalasz!
Lepiej mnie posłuchaj, he? Na twoim miejscu odzywałbym się grzeczniej, mała.
Mała? Dobra, jestem młoda i co z tego? Tylko dużym wolno mówić, co myślą?
A, wydaje ci się, że jesteś duża, a? No, niech ci będzie. Możecie być reporterkami, ale tylko w swoim pokoju. Macie dziś wieczór szlaban.
No ekstra, Milly, ekstra. Przez ciebie nie idziemy na bal.
I spadać!
O, zobacz, jakie zdjęcia nam wyszły. Są fantastyczne.
Co się stało, Milly?
Ktoś ukradł jej misia.
Pewnie jeden z dużych zrobił to dla żartu.
Milly, masz rację. Popatrz tu. To pokój Sisi.
Hmm.
A tutaj jest mój miś. Schowany pod poduszką. Niesamowite.
To ci dopiero. Sisi bawi się misiami.
Dobra, idziemy. Musimy go znaleźć.
Jeśli Jim nas przyłapie, będziemy miały kłopoty.
Wracajcie do pokoju. Zajmę się tym.
E...
O, aha.
<laughs>
Co tam się znów dzieje? Kto to? No, wyłaź! A? Lepiej uważaj! Mam czarny pas! A? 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 A?
Hmm? Hmm. Hmm.
Jesteś pewny, Jim, że właśnie to cię zaatakowało? I twierdzisz, że on jest mistrzem sztuk walki. Sądzę, że lepiej będzie nie wzywać policji. Tak, Jim?
Ta historia z Sisi była trochę dziwna, prawda?
Miała zwarcie. Normalne zwarcie. Co tu dziwnego?
Nie jestem pewny. Wiesz, o co mi chodzi.
Wiecie co? Bądźcie cicho, ściany mają uszy.
Hmm?
No, muszę już iść i przygotować się do tego balu. Ach. Uczniowie z internatu nie muszą tyle łazić.
Nie narzekaj, nikt cię nie budzi o szóstej rano, masz ciepłą wodę i nie musisz spać obok śmierdzącego Odda.
<laughs> No to nara.
Odd, y, szukasz tu czegoś?
Eee, nie no, bo słyszałem, co się stało Jimowi. Wie pan, kto go napadł?
E, nie, ale wasz nauczyciel W F u powinien odpocząć.
XANA? W pluszowym misiu?
No, na pewno tak.
Zawsze jest tam, gdzie nikt się go nie spodziewa.
No dobra, kto idzie, a kto zostaje?
Ta misja nie może być solo. Bez Yumi to niebezpieczne. Nie wiesz przecież, co tam może na ciebie czekać.
Zgłaszam się.
Co ja mówiłem?
A, a masz inne pomysły? Były już dwa wypadki. Nie możemy zostawić szkoły bez ochrony. Nawet jeśli uda nam się wrócić na czas, będzie awaria i koniec.
Odd ma rację. Idź już, ja zostanę. Jeśli na coś natrafię, powiem ci o tym. I pozdrów, wiesz kogo ode mnie.
<laughs> Aelita? Aelita! Aelita, tu Jeremy. Czy mnie słyszysz?
Siemasz.
Sądzimy, że XANA znów zaatakował. Wiesz coś może?
Nie, nic. Ale zaraz się rozejrzę.
Aelita, wysyłam Odda. Wyrusza w pojedynkę. Ulrich został w szkole i wypatruje tam jakichś śladów wirusów. Odd jest gotowy. Co tam u ciebie, Ulrich?
Zdaje się, że mamy tu problem. I to wielki.
Transferuję Odda. Skaner. Wirtualizacja.
Jeremy, jest źle. Miś wyszedł ze szkoły.
Jeśli kontroluje go XANA, będzie coraz bardziej wściekły. Zaatakuje każdego, kogo spotka, szczególnie swoich wrogów, takich jak wy.
Ha?
Yumi.
Widzisz to? Wieża aktywowana przez Ksanę musi być niedaleko.
Cóż, na pewno nie na dole.
Może na sąsiednich płaskowyżach.
Hmm. Za późno! Widzę komitet powitalny.
Odd, zaopiekuj się Aelitą.
Odbierz, Yumi! Odbierz!
Odd, co tam się dzieje?
Laserowe strzały!
Nie!
Odd, znów straciłeś dziesięć punktów życia. Nie żartuję!
Odd! Boję się, że nie ma wyboru.
Ach.
Ulrich, uważaj, dobra?
Sorki, są twoi rodzice?
Nie, wyszli.
Dobra, chodź, nie możemy tu zostać.
Ej, może mi to wyjaśnisz?
Nie ma czasu. No chodź!
Odd, uważaj! Zostało ci tylko pięćdziesiąt punktów życia!
Laserowe strzały! Nie można cię spuścić z oka, co?
Odd, chyba coś znalazłam.
Tędy!
A! Jeremy, tu Ulrich. Yumi jest ze mną, wracamy do szkoły. Trzeba ją ewakuować. Niech Odd się pośpieszy. Robi się naprawdę gorąco.
Odd, pośpiesz się! Miś zrobił się bardzo niegrzeczny.
Dobra, dobra. Wieża jest już niedaleko. Szukajmy. Ech. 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 Oho. O. Houston, mamy problem.
Odd jeszcze nie znalazł aktywowanej wieży.
Biegnij do internatu, ja pójdę do sali.
Mhm.
O, Jeremy, znaleźliśmy wieżę.
Świetnie, brawo! Dezaktywujcie ją teraz.
Dobra, daj mi tylko chwilę na przywitanie się ze starym kumplem.
Daj spokój, zostało ci tylko pięćdziesiąt punktów życia. Nie może cię trafić.
Ech.
A teraz w lewo!
Ej, Ulrich! Mogłeś się trochę wysilić. Wyglądasz jak ostatnia niedojda. No, tym razem cię puszczę. To problem twojej dziewczyny. Wyluzuj się i idź się bawić. Wyglądasz, jakbyś się spodziewał nieszczęścia.
Ulrich! <laughs> Jak się masz? Ej, gdzie twoja dziewczyna? Następnym razem mnie zaproś.
A teraz chwila, na którą wszyscy czekacie. Wybory tegorocznej mistrz szkoły. Przygotujcie się!
Muszę już biec. To moja chwila triumfu.
No, to się nazywa gorące powitanie.
Jeremy, Odd nie da sobie rady sam.
Na pewno da. Odd, musisz uderzyć w cel.
Moi drodzy, jak zawsze o tej porze roku musimy wybrać młodą damę, która waszym zdaniem ma najwięcej ze wszystkich dziewcząt uroku, wdzięku, urody i elegancji. A oto pierwsza kandydatka.
Stać!
E?
Posłuchajcie mnie wszyscy! Musimy stąd uciekać! Trzeba ewakuować salę. Spokojnie. Nie żartuję, to jest poważne. Za chwilę zaatakuje nas gigantyczny pluszowy miś.
No! Wiedziałem! Też go widziałem! Widziałem gigantycznego misia!
Cicho, cicho, zamknijcie się wszyscy! Ale z was idioci, nie widzicie, co on chce zrobić? To jest podstęp, mówię wam, podstęp, żebym w tym roku nie wygrała znowu. Gigantyczny miś pluszowy, a czemu nie sam King Kong?
Odd, teraz albo nigdy.
Ognia!
Dawaj, Aelita, twoja kolej.
O.
A? A? A!
Ulrich!
Aelita, Kod, Lyoko.
Ulrich, dobrze się czujesz?
Ta, jasne. Skoczymy sobie w przeszłość, Yumi?
Ulrich, pójdziesz... Y, pójdziesz ze mną na bal?
Mhm. Bardzo chętnie. Spotkamy się o ósmej.
Serio?
Jasne. Chyba nie jesteś na mnie zła, co, Yumi?
Wcale. Mój cichy wielbiciel zabierze mnie na bal. Nie Odd?
Co? Ale Ulrich, pójdziesz z tą tu głupią smarkulą?
Tak jest, pójdę. Ale nie martw się. Jak się dorobisz ze dwóch neutronów w mózgu, może pójdę kiedyś też z tobą, Sisi.
Nagrywasz, Tamiya, ten występ?
Jasne, że tak. To jest temat.
Super temat!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.